Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, przeglądam sobie wasze maile, które przysłaliście tam na YouTubie. Przypominam jeszcze raz, że nie mam możliwości odpowiedzenia na żadne pytania na YouTubie. Podałem wam tam swój adres hallack05@gmail.com i powtórki należy tam przysyłać i ewentualnie pytania tam przesyłać i ewentualnie jak macie mi w ogóle coś do powiedzenia, no to prosiłbym tam, jeżeli oczekujecie oczywiście odpowiedzi. No na YouTubie odpowiedzi nie dostaniecie, niestety nie ma takiej możliwości. Okej, ponieważ serwer testowy jest, nie można tam coś na niego wejść, niestety, coś się tam spartoliło. No to postanowiłem zaprezentować wam jeszcze jedną bitewkę, bo miał być film Kurka Wodna z serwera testowego, ale nici z tego widzę. Chciałem wam nową mapkę zaprezentować, a raczej nowy wystrój. No i dobra, tym razem babok. Często tam piszecie mi, żebym od czasu do czasu dawał baboki. <laughs> No to właśnie daję. Okej. Słuchajcie, bitwa pewnie nie będzie emocjonująca, aczkolwiek wynik, jaki kolega zrobił właśnie tym grillem, no jest bardzo, bardzo ciekawy, <laughs> muszę wam powiedzieć. Dlatego no w dupie, niech już będzie. Dobra, zobaczmy, co się dzieje. Ja mam chyba, mam nadzieję, że to, czekajcie. Bo ja tutaj robiłem te HD, o właśnie. I to tak trzeba zrobić. Sorry za te efekty specjalne. Dobra, chyba będzie pierwszy strzał, kolega celuje i jest! Poszło, bach, 814. <laughs> Słuchajcie, 814. A kto jest sponsorem dzisiejszego odcinka? Kolega Malibu z klanu Heja. Dobra, no to Heja. Jedziemy. Teraz Tygrys. Tygrys dla Arty, świetny cel <laughs> oczywiście. Aha, z wyprzedzeniem. Dobra, zwęź się kółeczko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, niestety cofa się. Dobra, kolega dosyć... Chyba przeszło. Niestety przeszło. Także dupa zbita. Zobaczcie, jaka jest różnica wielkości z góry Tygrysa i T29, czy cokolwiek to jest. Dobra, tutaj mamy troszkę czołgów i jedzie kolejny Rusek.
Kolega chyba się na tego zdecyduje. Dobrze, bo już kółko jest zjechane. Poszło. O, <laughs> 650. Dobra, dobra, całkiem nieźle. Powiększę wam mapkę, bo dla artylerzystów to lepiej, żeby widzieli, o co chodzi. Także tędy dokładnie jest atak i kolega tutaj się koncentruje i to jest <laughs> bardzo, bardzo mądra decyzja. Dobra, czyżby ten IS miał wyłapać również? 652. No tak mu po prostu wchodzą, kurde. Same przebicia praktycznie. Chyba że kolega ma załadowany goldzik, bo nie wiem, kurde. Zaraz sobie sprawdzimy. Tak, penetracja 185. Kurka wodna to tak, jeszcze nie grałem. Muszę tego spróbować na GW Panterze. Chociaż pewnie grillem lepiej się to sprawdzi. Ale dlatego kolega ma takie penetracje. Czyli już macie tipa, możecie sobie spróbować. Ciekawe tylko, ile pestka kosztuje. Uwaga. Poszło. <laughs> O kurka wodna. Wieża odleciała, dobra. <laughs> No to jest niezłe, to jest niezłe. Dobra. Jedziemy, jedziemy. Baboki to dziadostwo. Oj, chyba będzie, chyba będzie. Czemu on nie rusza się w ogóle? Oj, to będzie straszne. Uwaga, poszło. O, no dostał, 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 dostał. Czyli jest dekap jeszcze. No praktycznie tutaj kolega Malibu wygra tą bitwę. O, o, o. Czyli ten dostał i się tak wnerwił, że aż postanowił wyjechać z tego. Nie, ktoś przejmuje. No dobra, zobaczymy, czy dostanie teraz. Poszło. Ach, kurczę. <laughs> Z pół metra. Nawet nie pewnie. Dobra, ale dojeżdżają tu już goście. Co to jest? O, dupa zbita. Ale dobra, będzie się go no tak ciężko, ciężko podejrzewam przebić. W ogóle obrażenia zadać jakiekolwiek. Chyba że kolega trafi w przednią płytę. Nie. Nic się nie stało. No to jest właśnie minus. No ale dobra. Ten się schowa za wrak pewnie. Gdyby tak w tylnią część właśnie czołgu przycelować mu. O, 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 o. Poszło. Jest. Dostał pięknie. Dobra, ten kapuje cały czas. Nie pomógł koledze, tylko kurde kapuje. Chyba ma działo stokowe. No ale mógł pomóc tam, nie? Przecież wiadomo, że jak zostanie sam, to później nic nie zrobi. Dobra, zaraz będzie naładowane.
Czy będzie stał, czy będzie jechał? Poszło. Oj, przejedzie. Tak jest. Dobra, no gnębią ich niesamowicie. Został tygrys jeszcze, który prawdopodobnie też wyłapie za pełny damage. Dobra, schowa się za tym wrakiem. Pewnie kolega poczeka, aż tamten zostanie wyspotowany. Zresztą tutaj w tym trybie długo trwa... O, kurka wodna. Poszło. Czy wejdzie? Nic. Na gąski przyjął. Przyjął na gąski. Czy to nie jest czasem kumulacyjny? <laughs> Czyli hit tak zwany. No na gąski to nie będzie wchodziło. O, kurka wodna. Co to było? Dobra. Wszystko wskazuje na to, że to jest koniec tej bitwy. I teraz zobaczycie, co tu też kolega zrobił. Uwaga. Tak to mniej więcej wygląda. 1833 podstawowego expa, to jest fantastyczny wynik. 5300 obrażeń grillkiem. To jest również wynik niesamowity. Kolega zdobył medal Gora tutaj. High Caliber i jeszcze MK. No i sporo tutaj czołgów naderszył, naprawdę sporo naderszył. 155 penetracji widocznie wystarcza, żeby częściowo przebijać. Głównie w isy wchodziło, w bok wieży. No tam mają mniej, wiadomo. Także bardzo fajna bitwa. Kolega Kasiory troszeczkę stracił, na minusie wyszedł 7000. No czyli tam 7000 to jest pomijalne, ale pewnie frajdę miał niekiepską. No dobra, gdyby kolega miał, o właśnie, bo to nie powiedziałem, gdyby kolega miał konto premium, bo tu bez premium widzę, że gra. No z kontem premium 20 tysięcy do przodu by było. Czyli to jest coś. Jeszcze tylko muszę sprawdzić, czy to są za golda te właśnie pociski, czy to były za srebro. Bo nie jestem pewny. No grillem to grałem, już nie pamiętam kiedy. Także jeżeli się pomyliłem, to mi wybaczcie. Po prostu nie pamiętam, które pociski tam są za golda, a które za zwykłe sreberka. Dobra, to by było na tyle. Bitwa z babokiem odpękana. Żegnam się z wami, moi drodzy, i do usłyszenia.